I jest katedra Świętego Mikołaja w Bielsku Białej. Okej, tutaj szybkie zerknięcie, ale tylko przez kratę niestety. Budowa katedry w Bielsku, pod którą się znajdujemy, rozpoczęto w latach 40. XV wieku, natomiast ten współczesny, monumentalny charakter otrzymała raczej na początku XX. Tu zresztą stosowna tabliczka. A tu proszę bardzo, zajazd pod Złotym Lwem, gdzie od połowy XVII wieku znajdowała się oberża. Zaraz przy kościele. Przed nami pomnik świętego Jana Nepomucena, czeskiego duchownego, który nie chciał złamać tajemnicy spowiedzi, za co został w Wełtawie utopiony. No i szybki rzut oka na bielski ryneczek, kamieniczki. Wszystko co tutaj ładne. Jest i makieta rynku, a tutaj taki nawet mały strumyczek.
No takie urocze małe miasteczko. My zawsze lubimy, jak są stare miasta, bo
Tak. Dziś już nie takie małe, no ale w średniowieczu przecież nie największe. Jest tutaj zerknięcie na średniowieczne Bielsko, na tablicy, a po drugiej stronie już tył zamku z kaplicą i murami. Jest jeszcze widok na basztę, tutaj była brama i wjazd i zamek na wzgórze.